Dzień dobry wszystkim. Stało się tak, że Alan zachorował, rozłożył się na dobre, ma temperaturę, kaszel, więc dostał leki wszystkie, zrobione miał śniadanie, herbata gorąca i leży. Więc my będziemy planować teraz wyjście same. Zamawiamy taksówkę, dziewczyny już zamawiają taksóweczkę i jedziemy zwiedzać miasto. A co zobaczymy? To zobaczycie z nami Państwo. Więc zostańcie i do zobaczenia za momencik. No to jesteśmy w Świątyni Literatury i będziemy wchodzić do środka. Jak widzę, to już są bilety, trzeba będzie kupić. Tutaj mamy grupkę młodzieńców, młodzieży, która ma swoje stroje. Chyba to z jakiejś szkoły.
Tak, to wygląda tak.
Nie?
Gdzie tu się tylko kupuje bilety?
To idziemy zakupić bilety, zaraz powiemy, ile kosztują. Widzę, takie kwiatki tutaj są, tak jak nasze polskie. Wiem, że one strasznie śmierdziały, jakie wąchałam w Polsce. Tutaj nie będę tego sprawdzać. <laughs> Idziemy. Idziemy, jest tutaj już kasa? Jest kasa.
siedemdziesiąt tysięcy.
Bilety kosztują dla dorosłych siedemdziesiąt tysięcy.
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt tysięcy, czyli trzy dolary. Jesteśmy w środku tej świątyni. Jesteśmy na placu głównym. Jest dosyć sporo ludzi. Bilety kosztowały, tak jak powiedziałam, siedemdziesiąt tysięcy, czyli to jest jakieś trzy dolary, trochę mniej. Z naszej lewej strony i prawej strony mamy dosyć duże baseny. Zaraz zobaczymy, co w basenie mieszka, ale chyba raczej nic, nie ma żadnej, żadnych ryb. O, są rybki! Są rybki, są czerwone.
Są. Są i czarna jakaś taka, no.
No. Są takie, ale nie ma żadnej roślinności. Nie ma żadnej roślinności, nie ma niczego. Ciekawe, czy je dokarmiają, czy jeszcze one sobie same muszą radzić. Naprzeciwko mamy dosyć grube drzewo, a na kamyczku obok drzewa widzę, siedzi sobie centralnie, na nim siedzi sobie mały ptaszek. Także temperatura jest dosyć fajna, przyjemna, jest wiaterek, nie jest za gorąco, ale też nie jest chłodno, więc można sobie dzisiaj spokojnie pochodzić, a planów mamy trochę, mamy sporo. Zamiary mamy takie, żeby pójść na przykład do tego pociągu, do tego miejsca, gdzie pociąg jeździ tuż przy, przy restauracjach, przy miejscach, gdzie można sobie posiedzieć. A tam obok przy wejściu skacze sobie wiewióra. Taka czarna z rudym ogonem. A i piękna ona jest. Już sobie idzie na trawę. Już ją widzę w tej chwili. Chyba się niewiele boi, nie bardzo się boi ludzi. Ale takiej jeszcze nie widziałam. Takiej zupełnie czarnej. A druga sobie tam, o, trzecia, czwarta. Jest ich sporo tu.
Mamy jedną, drugą, trzecią, jeszcze jedna gdzieś się schowała, gdzieś się zgubiłam, a jest tam dalej. Ale mówię, ta tutaj ma przepiękny ogon. Jesteśmy w następnej części, w kolejnej części świątyni. Mamy y, też dwa duże stawki z rybami. To są jakieś ciemne ryby. Tutaj mamy też jakąś y, część roślinną. Oczywiście potężne drzewo. Najfajniejsze jest to, że to jest centrum miasta. Wszystko jest ładnie ogrodzone, także mamy tutaj taką troszeczkę, bym powiedziała, kameralną część miasta. I tak jak widać, ludzi jest całkiem sporo. I zaraz wchodzimy dalej, żeby zobaczyć, co dalej się dzieje. Tutaj mamy jeszcze po mojej lewej stronie wieżyczkę. Jest takie, takie przejście z kolumnami. Ludzie, podejrzewam, że tam pewnie sklepy jakieś będą. Zaraz zobaczymy, co tam się takiego dzieje, co będą mogli nam pokazać.
That is represent for the protection. Turtle, longevity and wisdom. And phoenix, reborn from the fire. So all these names of the best scholars will stay there forever and ever.
Tutaj z tej strony mamy studnie, studnię niebiańskiej świetności. Z naszej prawej strony mamy tutaj tablice, które są przedstawiane, postawione właściwie na, na rzeźbach żółwi. Przedstawiają tutaj imiona wszystkich osób, które skończyły szkołę. Niestety nie mogły do tej szkoły pójść osoby, które były kryminalistami, muzykami, śpiewakami albo wdow-, wdowcami, tymi, którzy są w żałobie. Więc wszystkich, którzy skończyli tą szkołę, imiona są tutaj wygrawerowane w tych kamieniach. Oczywiście jeszcze sesja zdjęciowa. Jest dwójka ludzi, którzy sobie robią zdjęcia. Pan fotograf, oczywiście dodatkowo jeszcze inne osoby, które fotografują, między innymi i ja. Oczywiście kolejna sesja zdjęciowa. Trzeba stanąć za nimi, to może jeszcze się wciśniemy gdzieś w kadr.
Jeszcze się okazuje, że ktoś patyczka wręcza panu. Jest taka mała rzeźba, <laughs> ale całkiem fajnie to wyszło. <laughs> Nice. Thank you. Także pomysłowo zrobił chłopak, pomysłowo, udało mu się to. Mamy teraz pana, który z patyczkiem sobie siedzi. No i wszystkie wierzenia mogą działać cuda. Tutaj mamy jedną, jeden equipment, jedną rzecz, która może y, powoduje to, że po dotknięciu y, tego pawia, tego ptaka będzie szczęście. Więc wszyscy teraz dotykają go. Tak jak widać, w jednym miejscu jest dosyć mocno wytarty. Zaraz będziemy dotykać wszyscy po kolei. Oczywiście sesja zdjęciowa trwa. I teraz zmiana. Zmiana.
Tak, dziobiem oceanu.
<laughs> No i jest próba ślizgania brzucha. I teraz... A, jest żółw jeszcze, proszę bardzo. A to trzeba coś myśleć sobie wtedy? Czy tylko macać?
Ta, tak myślałam właśnie.
Tak, żeby ślizgać tam, nie?
Na szczęście.
Na szczęście, dobrze.
Chodź tu dziecko, tu stań.
No i proszę, jest następna odważna, żeby macać. <laughs> No, dawaj, dawaj.
Już? Już jestem szczęśliwa?
A czujesz to szczęście?
Czy to już to szczęście?
<laughs> Pomalow mi tak grzmotno. Idziemy dalej. Oczywiście rzeźby.
Mhm. Tam jeszcze coś jest.
Jeszcze jest.
Dalej.
Oczywiście dary, tak, dary dla bogów. Bębny, moje ulubione.
Chyba są, ale nie dotykaj.
Czemu?
No bo popatrz, do keep off.
Tu keep...
Żeby nie wchodzić, ale no to bębnów też chyba nie można.
Myślisz, że to jest bęben?
Nie wiem, mamusiu, ale nie wiem.
Ale ja mam zwyczaj bębnienia zawsze. Chociaż raz. <laughs> No i w jednej z, z gablot mamy złotego żółwia. Jakaś potężna rzeźba, a nie wiem z którego roku, zaraz będziemy patrzeć. Złotem wybłyszczony. Czy to jest rzeźba, czy to jest...
To jest e, ceramiczna rzeźba, e, ten, e, ceramiczny żółw, e, pozłacany potem był.
Mhm.
Mm, święty żółw.
Święty żółw, tak? A z którego wieku wiemy coś?
Tutaj nie wiemy za bardzo nic.
Nie wiemy.
Nie.
Coś tam jest, że dwa tysiące dziesiąty, ale to nie wiem.
Aha, to może uwięziony dwa tysiące dziesiąty. Oczywiście mamy kolejny bonsai i kolejne rzeźby, ale tym razem już bez żadnych innych dodatków. Chyba trzeba, należy właściwie im włożyć coś do ręki, tak, żeby coś podtrzymali. No i zaraz to zrobimy, no bo jak to tak? Dobra, wszyscy tak macają, pomacam i ja. Żeby nie było.
Mm. Na szczęście.
Na szczęście, na szczęście. Jeszcze tego też.
Mm.
Na szczęście.
Uuu.
Na szczęście.
No. Taka pomacała. No.
Widzę, kolejna grupa się przygotowuje do zdjęć. Jest dziewczyna ubrana ładnie, są oczywiście fotografowie. Oświetlenie, zaczynają zdjęcia robić. To po zwiedzaniu teraz czas na zrobienie zakupów pamiątkowych. Więc dziewczyny wybierają, co mogą. Mamy tutaj mnóstwo magnesów, mnóstwo jakichś e, tych rekwizytów życzących szczęścia, powodzenia w życiu i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście szklane kule też są. Przechodzimy teraz z jednego miejsca do drugiego.
Prawdziwe fakt.
Akurat jest w tej chwili ulica jednokierunkowa. Przechodziłyśmy, narażając nasze zdrowie na drugą stronę.
I życie, i życie.
Życie też. Więc plan mamy taki, że na pewno będziemy chciały skosztować. Znaczy ja to już miałam taką okazję, ale dziewczyny chcą skosztować typowo ulicznego jedzenia dzisiaj. Więc będziemy musieli później znaleźć coś, żeby sobie przysiąść i zaspokoić ich ciekawość. Tak siedzimy sobie z kokosami.
Słoneczko. Albo ona wam, ona wam y, kupie może.
Kokosy są. Właśnie patrzę, moje oczy skierowały się ku temu e, cudu. Cudu? Cudo.
Cudu, cudowi.
Cudowi.
Cudu, cudowi.
Cudu.
Cudowi, cudowi, cudowi.
<laughs> Dobrze, może nagramy to jeszcze raz po prostu. No, no to tak siedzimy sobie na kokosie.
Cudowi.
I zobaczcie. <laughs>
Ja siedzę na krześle akurat.
I zobaczcie, co, co zobaczyłam. Piękny motocykl. Nie wiem ile.
Piękny motocykl z kuframi marki B M W.
Alan twierdzi, że taki motocykl to może kosztować rzeczywiście grube pieniądze. Że to już jest kwestia około trzydzieści tysięcy albo i więcej dolarów. Pewnie tak, pewnie ma rację. Ja się na tym nie znam. Ale wygląda solidnie, nie? Taki, taki bączek, szerszeń taki, nie? Porządny, wielki.
No, to jest motocykl, to nie są jakieś tam motorynki czy skuterki.
No. I to się nazywa miłość do kubeczków. Widzimy różnego rodzaju kubeczki, kształty, kolory, figurki.
Co to jest?
Mniejsze, większe. Kto co chce, na pewno coś znajdzie. Ym, tutaj możemy znaleźć sobie...
Na tym. Pałeczki? Pałeczki, no.
Co? Tak?
Do pałeczek, no.
Do pałeczek.
Aha, tutaj możemy sobie znaleźć takie ym,
I inne do pałeczek, żeby położyć.
Inne. I inne, czyli półki.
U, rybki, żeby położyć pałeczki. No ja może to odłożę, ponieważ nie chcę potłuc tego. Ale oczywiście są różnego rodzaju kształty, kolory. No to jest fajne.
Chopsticks rest.
I nawet koty mają, słuchajcie. Są i kociaki. I talerze, patrzcie. To jest fajne. Zaraz zapytamy się, ile to kosztuje wszystko. I takiego karalucha, jakby ktoś chciał. I dzbanuszki. Fajne są rzeczy. No naprawdę, bardzo, bardzo fajne. Miseczki do, do, do sosów, talerzyki. Wszystko ręcznie robione. Nie ma powtarzalności. Także, no proszę. Takie cudenieczka. Fajne miejsce, co? A gdyby ktoś chciał łyżeczkę, to też znajdzie na pewno. No i oczywiście tysiące drobiazgów. Fajne. piętnaście tysięcy za taki talerz?
Mhm.
Tak? piętnaście tysięcy za taki talerzyk. To nie jest dużo. No, to nie jest dużo.
Albo nie.
Fajnie.
Tu jest czterysta.
Ile? Tak?
Ale to nie wiem, czy to jest za zestaw, czy nie.
Nie wiem, ciężko powiedzieć.
Bo te to mi się bardzo podobają.
Hej, i jeszcze więcej. Fajne. I takie jeszcze cuda, cudeńka, jakby ktoś chciał. I talerzyki malutkie. A te talerzyki są co? To są takie same? Tak, te są takie same właśnie. Troszkę się różnią od siebie, czyli to są dalej rzeczy, które są ręcznie malowane. Fajne. Fajne takie maleństwo. Hmm. Zbliżamy się do miejsca, coraz bliżej jesteśmy. Yy, naprzeciwko tego jeziorka. Chyba już mi się wydaje, że byliśmy wcześniej. Zaraz sprawdzamy to.
Do tego ogrodu botanicznego możemy sobie pójść. To jest tam, nie wiem, z dziesięć minut stąd.
To jesteśmy nad wodą, jesteśmy w miejscu, które sobie wytyczyliśmy za, za cel. Ale jak się okazało, byliśmy tutaj wczoraj już.
Więc jedyna, jedyna, jedyna różnica to jest taka, że wczoraj byliśmy tutaj w nocy, a teraz jesteśmy w dzień. Przemieszczamy się dalej, idziemy. Ja chcę znaleźć jakiś plecak, który by mi się przydał, jakiś większy albo torba większa. Z ciekawostek chciałam powiedzieć, że widzę bardzo dużo wysokich osób. Ja do niskich nie należę, ale zauważam, że jest sporo osób, które są dużo wyższe niż ja. Więc chyba muszę zapytać pewnego dnia lub w pewnym momencie, skąd oni są, ponieważ no naprawdę mono mają tak około dwóch metrów wysokości i jest sporo, sporo takich osób. Aha, czerwone jeszcze. My z dziewczynami jesteśmy teraz w miejscu, gdzie jeździ pociąg, ale bez pociągu tym razem. Nie miały tyle szczęścia, co ja wtedy z Alanem.
Bez peronu jeździ jak tramwaj.
Jeździ jak tramwaj, oczywiście. Także ym, muszą przyjechać innym razem chyba, żeby po prostu poczuć ten klimat, jak tramwaj przemieszcza się tą wąską uliczką. A my idziemy dalej. Oczywiście sklepikarze nas namawiają do tego, żeby wejść do środka, y, zakupić sobie jakiś napój albo jedzenie. Ale na razie póki co idziemy dalej. Wcześniej mieliśmy już jakieś spring rollsy, które na razie y, zjedliśmy, a później wieczorem wyjdziemy razem z Alanem sobie coś zjeść, żeby nie czuł się odosobniony, więc będziemy chcieli wszyscy razem sobie wyjść na jedzenie. Tak z takich atrakcji dla turystów właśnie zakupiłam sobie nową torbę, y, która mnie kosztowała dokładnie dwieście pięćdziesiąt tysięcy y, wietnamskich dongów, czyli to jest jakieś no niecałe, niecałe dziesięć dolarów y, za torbę, która ma mnóstwo kieszeni, jest dosyć solidna, mi się wydaje, że powinna przez jakiś czas posłużyć. Na pewno mam gdzie pochować wszystkie rzeczy typu kamera, telefon, pieniądze i takie inne drobiazgi, które kobiety zazwyczaj mają w swoich torebkach. No słuchajcie, jesteśmy w mieście i zobaczyliśmy właśnie rybki. Chyba głodne muszą być, bo przypływają do nas. Cudowna jest ta biała. Bardzo mi się ta biała podoba. Fajne.
A tu była taka kolorowa, zaraz ona przy...
Płynie moja favorite. Jest i ona, śliczniaka taka. No sporo ich jest tutaj, sporo. Różne kolory widzę. Ależ sobie zbiegowisko zrobiły. Jakaś normalnie tutaj musi być e, ten spotkanie. Piękne jesteście. No to teraz zmierzamy ku ym, ogrodów botanicznych w Hanoi. Zaraz wchodzimy. Chociaż już jest tak dosyć szarawo się zaczyna robić, ale mi się wydaje, że chyba zdążymy obskoczyć wszystko. Więc weszliśmy sobie, bilety kosztowały dwa tysiące ym, dongów, czyli właściwie no, jakieś tam drobiazgi tak naprawdę. Ale mówię, szarówka już się zaczyna robić, więc będziemy musiały chyba skoncentrować nasze ruchy. Na razie mamy przed sobą tutaj zagrodzono y, miejsce z wodą. Zaraz zobaczymy, rzucimy okiem do oczka wodnego. Co tutaj jest? Ale ładne to jest. Jest jakaś skała, na tej skale kwiaty rosną. Oczywiście ryby są w wodzie.
Niecałe zero przecinek dziesięć dolara.
I lecimy dalej. Teraz mamy taki dylemat, czy iść na górę, czy iść na cmentarzysko. Nie, no chodźmy tutaj. To nie jest cmentarzysko, żartuję. Nie wiem, co tam jest, jakoś mi się tak skojarzyło, a to chyba są ławki. To nie są żadne nagrobki. No właśnie, myślałam, że to są jakieś nagrobki, a to nie są. No, niedokończona praca po prostu.
Tutaj pan jakiś tai chi uskutecznił.
Artysta, artysta dalej działa jeszcze chyba. Ale jak widać, jeszcze można poćwiczyć, słuchajcie. Nie, no idziemy sobie dalej. Może wejdziemy nawet na tą górę. Tak szczerze mówiąc, to ten ogród botaniczny w Hanoi to tak wiele nie ma do zaoferowania.
Może ma, ale może ma w dzień.
No i my ciśniemy po tych schodkach oczywiście. Schodków dużo nie ma, ale zawsze coś. Już się okazało, że zrobiłyśmy już te dwanaście tysięcy kroków. Więc jeszcze trochę musimy nabić, żeby było pełne dwadzieścia. Dobra, jeszcze jedna. Jeszcze jedna taka okazja, żeby zrobić kilka więcej kroków. Zaraz zobaczymy, co nas na samej górze czeka. Jaka niespodzianka. No dobra, na górze nic nie ma, ale słuchajcie, mam takie wrażenie, że jaka opłata, takiej widoki, nie? Taka atrakcja. Właśnie, wyszło na to, że największą atrakcją ogrodu botanicznego w Hanoi jest gołąb pospolity, słuchajcie, ponieważ w klatce, w klatce nic więcej nie zobaczyliśmy, tylko gołębia.
Zwany Fincisem.
No nie no, przepraszam, jeszcze pominęłam to, że jest trochę wody tutaj.
No zaraz jakieś światełka.
Może tr-, można sobie usiąść.
O, tam jest mostek.
No może rzeczywiście, dobra, no w, w dzień może być fajnie, no.
Dzień jest fajny, tylko ogród nie fajny.
Dzień jest fajny.
A tam będzie, że w remoncie i nie można wchodzić.
Widzę, że tutaj jest jakieś chyba czczenie gołębia, ponieważ na wysepce, na środku wody jest bardzo dużo budek z miejscami dla gołębi. A tutaj mamy ćwiczenia. Jest mistrzu, są wachlarze. Tylko nie wiem, kto wydaje takie sy-, takie oddźwięki, takie...
Na- Nagrane gdzieś.
Tak? Mi się wydawało, że on ma taki gwizdek, czy coś tam innego. Oddech węża. Tuż przy wyjściu widać garstkę ludzi, którzy ćwiczą po prostu. To są dzieciaki chyba. No. No i wracamy do domu. Czekamy teraz na zmianę świateł. W międzyczasie podglądamy ruch uliczny.
Dobra,
Właśnie stoimy, zamawiamy teraz, y, taksówkę. I zastanawiam się, czy jeżeli ktoś a, taksówkę skraba, to jest grabiarzem? No to niestety ten ruch nie jest na moje nerwy. To graniczy z cudem przedostać się z jednej strony ulicy na drugą. To jest normalnie istne szaleństwo. Yy, stojąc na taksówkę, czekając, która ma przyjechać po nas tym razem elektryczna, yy, zauważyłam piękne kwiaty egzotyczne. A że człowiek już zgłodniał, to przyszliśmy z powrotem do tego samego miejsca, co już kiedyś byliśmy, niedaleko domu, i zamówiliśmy oczywiście taki zestaw ryż z warzywami, z mięsem. Już micha ryżu jest, zupa jest, także już sobie będziemy powoli radzić. Już jest wieczór, jesteśmy w domu. Chcieliśmy bardzo serdecznie Państwu podziękować, że jesteście z nami, że oglądacie nas. A to jest nasza rodzinka.
Dziękujemy.
Dziękujemy, miło było Was poznać.
Dobranoc.
Dobranoc!
Dobranoc.